Hej guys, zagramy dzisiaj w fnaf Worlda. Będzie fajnie. E, dobra. Normal. I dzisiaj zagramy w fnaf Worlda, będzie fajnie. E, Ściszmy to. Dobra. On mówi, a on mówi po angielsku. <clears throat> Dobra. To nic. <clears throat> Golden Freddy. To ja. A więc jesteśmy Freddym? Aha. Ale nie mam tokenów. Bo, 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 bo po prostu patrz, no, zobacz na nim, dobra. E, jakieś miejsca są. O, mamy wojnę jakąś, misto. A, a, łatwo. Pas tokeny jeden. E, no więc nie wiem, co my tam wtedy robimy. Tam, tam jest jakiś boss. Tutaj możemy go siekierę. O! Freddy. A. Hook. Miktos. Um, bite, bite, bite. Dobra. Cupcake, cupcake, dobra. Będzie dobrze. Eee, biję. Ruszajcie się. Miktos. Switch. Switch, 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 switch. Cupcake. Bass jump. Hook. Miktos. Dobra, udało się. Dobra, gadałem z tym Golden Freddym. Aha, aha, dobra. No nie! Miktos. Bryson. A to ignoruję. Dobra, łatwo. Nowy poziom, jej. Dobra. To nie wiem, kompletnie nie wiem, gdzie iść, ale tam jest jakiś boss. Może tu nie, nie możemy, musimy tu pokonać. Cupcake. Bite. Łatwo. Kolejny fast token. Boss jakiś. Zabijemy bossa. On jest on mocny. Hook. Jumpscare. Nie. Ruszajcie się, nie. Dobra. Szybciej. Cupcake. Miktos. Bite. Hook.
Wow. No come on! Miktos. Cupcake. Bite. Nie. Dobra, szybciej. Cupcake, szybko. Pizza wheel. Bite. Szybko, hook. Nie. Dobra, zmieniamy team. Team, zmieniamy. Cupcake. Teraz zniszczyliśmy go. Ale dużo X P. O, skrzynka jakaś. Nowy chip. Aha. Pójdziemy back, no do... Czy tego, czy tego chipa... Z... No done. Making you... <laughs> Aha. No nie. Mogę ranować? Nie, nie mogę. No ruszajcie się. Wiktor. Cupcake. Bite. Dobra. Pięć tokenów. Skrzynka kolejna. Co to jest? Kolejny chip, czy co? Nowy chip, defense. Chipy. Kolejny jeszcze mamy kajdan. To Chica. Eee, <laughs> dobra, to Chica. Mapa. Gdzie my? Aha, jesteśmy tu na mapie. Jak my możemy teraz... O nie. Cupcake! Pizza wheel. Buzz down. O, to jest O P. Hot cheese. Hot cheese. Dobra, sześćdziesiąt X P. To dosyć mało. A więc co teraz tutaj robimy? Po prostu zbieramy tutaj pieniądze, czy co? Wejdę w tą stronę. A, bite. Hook. Pizza wheel. Plus jeden to, plus jeden fast token, dobra. Aha, dobra. Mogę tutaj przejść? O, mogę.
Ble! Bażdżam. Ale... Birthday, co? A, to leczy. Cup Party Face, dobra. To się odwala. Ym, ba, happy Bażam. Wow, ale ej, ten Bażam jest O P. Ej, widzę, ten Bażam jest O P. Dobra. Co ona sprzedała? Ja. E, no mało fast tokenów. Medpot. To i Freddy. Freddy tylko błyszczący się, dobra. Ja nie chcę te chipy. Czekajcie. Czy mi zrobiło tak, że nie mam już ty, że mam niezałożone te chipy? No nie mam. Shadow Freddy, zjem twoją duszę. Wow. Wow. No nie. Bardzo. I Pizza Wheel. Łatwo. Legend są. I Hot Cheese. To jest... Dobra. Tutaj mogę gdzieś wejść? Nie. Dobra, nie wiem, gdzie mam iść. Ale idę w tą stronę. Dobra, nie wiem, ale... Dobra. No nie! Bite. Dobra, łatwo. Dobra. O! Skrzynia. dziesięć fast do kon... Eee, Facebook, dobra, nic się nie stało. Ile mam tych... Ile ja mam? O! Kolejny, kolejna skrzynka. Cipek? Nie no! Hook! Czemu ja dostaję pięć za takiego jednego łatwego? Co jest? Hmm. Kolejne dziesięć fast coinów, dobra. No mogę prawie kupić Neon Bee. Co się stało z Chicą? Nie wiadomo. No czemu mi te chipy? Getting down to business. Nightmare, Nightmare Freddy. To nie było... To nie ma sensu, ale okej. Okay. Nie wiem, gdzie mam iść. Dobra. Ustalmy, że ja muszę iść tam na dół. A! Macie pizzą. Dobra. Ej, to jest jakieś drzewo dziwne. Co to jest? Aha.
Jakiś portal. Nightmare Freddy. Chyba dotarłem do tego miejsca. Cupcake. Jumpscare. Bite. O, nowy challenger jakiś. Aha. Phantom Chica. Chica. Rhythm. Jumpscare. Baza. Szybciej. Patrzcie. Pocisk. Baza. Switch. Cupcake. Prize ball. Pizzą. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie, Birthday. Nie wiem, co tu się odwala. Nie wiem, Mike Toss, nie wiem, no nie wiem. Poppers, nie wiem, co to jest. Aha, Pinky, Water. Aha! Aha! Mam jakiegoś nowego. Zobaczmy. Mam jakiegoś nowego? Ej, no. Reset. Don. Don. Nie. Dobra, nieważne. Weźmy ich. Dobra, Don. Dobra, nie wiem, chodźmy tutaj. Tam jest Fred, tam jest Fredbear. Chyba ja złą... Ej, widzowie, chyba w złą stronę poszłam. Nowy challenger? Co jest? Aha, balon śmieć. Chyba mamy balon śmiecia teraz. Jumpscare. Balon śmieć zgiń. Balon śmieć zgiń. Balon śmieć zgiń. Zabiję tego balon śmiecia. Balon. Balon śmieć. Jesteś głupi. Mike Toss. Poppers, nie wiem. Balony, balony. Taksi.
On się truje powoli. Aha. Toxic Bite. Bazdam. Balony. Dobra, jeden zginął, jeden zginął. Mike Toss. Toxic Bite. Bazdam. Dobra. Nie! On zginął. Toxic. No bo udało się. Zabiliśmy balon na śmiecia. No i nowego, no nowego. No mam balon śmiecia, nie wiem, gdzie go dać. Nie no! Nie! Ci, party. Bo cały czas zapominam reset. Dobra. Tego, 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 a tego, tego, tego i tego. Dobra, done. Phantom Maker, because she need to be we. Ha. Ha. Chcę, żeby ona była gor- dziwniejsza, dobra. Ej, te skrzynki się spawnują. Ale fajnie. Nie, ja mam. Kurde, ja chcę tego bitu, no. Tego bidola chcę. Dobra, chcę tego bid... Ej, złota skrzynka. Co to złota skrzynka dalej? E. No są jakieś wiadomo... O mój... Oh my god. Oh my god, dude. Oh my god. Dobra. A jakby co, widzowie, to jesteśmy jeszcze jest coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej na moim kanale i bardzo wam dziękuję. I to wszystko przez was. Bardzo dziękuję. Y, o, dobra. Ej, ten bidon jest dobry. No cieszę się, że na niego zbierałem. Y, chyba tam jest chest na górze, nie pamiętam. O, tu. Jest jeden. Nie, one się już... Aha. Ale dużo X P. Dobra. Dobra, spróbujmy tam jeszcze raz pójść. I nie do portalu tamtego. Aha. Aha. Aha, dobra. <laughs> Dobra, idziemy tutaj na, na dół. To jest to dziwne drzewo. Dobra, wejdźmy jeszcze raz. Dobra. Jesteśmy w tym dziwnym świecie. O, tam się wchodzi, dobra.
To jest jakieś dziwne drzewo. Weźmy tu. Idę od Freddy, bo musieliśmy jeszcze jedno... O, mamy! Dobra, jesteśmy w dobrym miejscu. Dobra. Aha, Purple Guy. No co teraz tutaj mamy zrobić? To, to jest jakiś ptak. Nie wiem. To jest jakiś ptak, dobra. E, tam jest jakiś dziwny... Toksik. Nie, balony, balony. Balony, balony. Masz eee, S co z nimi, ale łatwo. Ale S, ale dużo X P, Jezu. Ale wcisnę ten przycisk, nie wiem, co się stanie. A, mamy drugi, drugi świat mamy, to fajnie. A może mogę się teleportować, ale fajne. Dobra, mamy teraz tych tutaj dziwałków. Bye. O, no dużo. Kolejny... O Jezu. Ej, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z tego. Bo ja bym chętnie robił więcej. E! Kolejny świat? Ej, nowy świat! Ej, dostaliśmy się do nowego światu. Tak od razu już. Dobra, pizza wheel. Bazam. Nie wiem, Toxic Bite. Oni też mają balony, co? Hot cheese, hot cheese, hot cheese. Hot cheese, dobra. Toxic Scrap. Nie, o! Tak dużo tokenów, Jezu! Dobra, to się opłaca. Dobra, tylko najpierw muszę... Jeszcze nie zauważyłem, nie zobaczyłem wszystkiego tutaj. Na tym świecie. Hmm. Ach, nie mogę. Mogę. Dobra, będzie łatwo z nim. Będzie łatwo z nim, on już, on już ma bardzo mało. A, łatwo, łatwo. Ha, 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 ha. trzysta X P. Wow. Dobra, trzysta X P to wow. Bardzo. Dobra. Nowy chip. Weak. Co to za chip? Because the running i prośba. Nie jest. Aha. Jezu. Gin. Czy jakaś gwiazda leciała? Dobra. O, nowy challenger. Aha. G J J. Chyba zabijmy J J'a.
Łatwo z J J-em. Ale łatwo z tym J J-em. Ale łatwo. Ale łatwo z nim. Ale łatwo, ale było łatwo z nim. Dobra, re-, reset. Nie no, ja nie... Nie no. Ja zawsze jak ja wychodzę... Reset. Dobra, najpierw weźmy tego, tego śmiecia, tego śmiecia, jeszcze tego, a w drugim teamie będzie ten śmieć, ten śmieć, ten i ten. Badan. Dobry jest team. No Jezu! Mhm. Ale dużo tych fast tokenów, ale dużo tych fast tokenów. Nowy challenger już? Phantom Foxy. A jest zbyt dużo mam tych challengerów, co jest? Ej, widzę, mam zbyt dużo tych challengerów. Spoko. Łatwo. Łatwo z nim, łatwo z nim. Mamy nowego, jej! Dobra, reset. Weźmy tych samych najlepszych tu. I, s-, i tutaj weźmy tego, tego, tego i tego. Nie, weźmy... Nie, nie tego. Yy, i... Dobra, może być. Don. Don, no, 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 no. No to... Dobra. Chyba to... No nie! Nie, mam dość tego. Dobra. No nareszcie! Jezu! Nie no. Dobra. Widzę, to chyba będzie na tyle z, ym, z tego FNAFa. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, y, to zostawcie łapkę w górę i subika. Widzimy się jutro.